Witajcie, kochani przyjaciele i wszystkie wspaniałe dusze, które dołączają do tego odcinka, który nakręciłam spontanicznie i do tego jeszcze mam prezentację. Wiecie, to była taka po prostu inspiracja. Mówię, muszę to teraz jak najszybciej skleić i wypuścić na zewnątrz, bo myślę, że wielu osobom może też się przydać. A temat będzie dotyczył radzenia sobie z męskimi energiami na niskich wibracjach, czyli w negatywnych wibracjach. Temat nurtował mnie już od jakiegoś czasu. Odkąd gdzieś tam wyszłam na zewnątrz, zaczęłam uzewnętrzniać się ze swoimi przemyśleniami, zaczęłam podejmować akcje, a więc weszłam w energię męską. Sama będąc jednak kobietą o dominacji receptywnych energii, więc tych żeńskich, bądź zrównoważonych, to zależy też od momentu. Natomiast jeśli chodzi o jakość tych energii, to staram się oscylować, jak wiecie, w pozytywnych, najlepiej z bezwarunkowej miłości, a przynajmniej z jakiejś radości, ze spokojem. Ale co się wydarzyło? Niektóre osoby zaczęły mnie atakować. Starały się mnie poniżyć bądź ośmieszyć i tak dalej kontynuowałam z moimi pozytywnymi, spokojnymi energiami. Natomiast zauważyłam, że to wcale nie jest skuteczne. Więc było to dla mnie sporą zagwozdką, w jaki sposób powinnam w takim razie odpowiadać na tego typu energię. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że to, że ktoś próbuje nas poniżyć, nas ośmieszyć, wynika z tego, że ta osoba sama ma jakieś problemy ze sobą. Wiemy dobrze, że jak atakujemy kogoś, to atakujemy tak naprawdę samych siebie, więc mamy coś sobie prawdopodobnie do zarzucenia prędzej niż komuś. Sami nie czujemy się wystarczająco dobrzy i pozornie poczujemy się lepiej, jak kogoś poniżymy. Natomiast ten typ odpowiedzi nie współgra ze mną. Szczególnie jeżeli rozmawiamy na jakieś tematy konstruktywnie, to nie uważam za stosowne, żeby mieszać w to jakieś sprawy personalne. I konkluzja, jaką gdzieś tam miałam, wyszło na to, że najlepiej byłoby w ogóle nie odpowiadać na tego typu komentarze i rzeczywiście potencjalnie temat byłby zamknięty. Natomiast miałam też takie poczucie, że i tak zostało coś zainicjowane i tak ta osoba wygenerowała masę negatywnych emocji, których ja wcale nie chciałam generować. Z tego wyższego poziomu na to patrząc, ktoś dołożył właśnie tej negatywnej energii do wspierania tego całego systemu, którego nie chcemy wspierać. A wszystko dlatego, że wrzuciłam posta, który swoją drogą był całkiem konstruktywny, pokazywał, jak jest, nikogo nie obrażał, co najwyżej wskazywał na to, że powinniśmy tutaj może coś dostrzec i potencjalnie my jako ludzie nie dać sobie wejść na głowę. Więc gdzieś zadziwiające dla mnie było to, dlaczego wywołał tyle negatywnych emocji. I oczywiście jak w każdym przypadku reflektuję się i zastanawiam, co <laughs> powinnam w takim razie zrobić. Jedno, co zrobiłam, to poukrywałam te y, całe posty. To samo zrobiłam z pewnymi komentarzami do moich filmików, ponieważ nie chcę, żeby potencjalnie to dalej kogoś jeszcze rozjuszało.
Temat zostawiłam i skupiłam się na kursie, który właśnie tworzę, więc zupełnie na innych tematach. No i wiecie, dalej leci życie. I tu nagle, ni stąd, ni zowąd, wpada mi myśl. Pamiętaj, chemiku młody, wlewaj zawsze kwas do wody. Jeszcze może zaznaczę, że ten filmik będzie miał prezentację, więc jeżeli oglądacie mnie na YouTubie, to zachęcam do tego, żeby spojrzeć na ekran tym razem, żeby to sobie wszystko lepiej <laughs> zwizualizować. I tak pozornie może się wydawać, że myśl od czapy, ale ponieważ już z alchemią się trochę przyjaźniłam, to myślę sobie, przetłumaczę to na język energii. Kwas to energia ognia, woda no to energia wody, więc dobrze się zaczyna. To rozkminimy dalej. Generalnie mówimy, że jak chcemy coś zneutralizować, to dodajemy do siebie energię o dwóch odwrotnościach. Ale to zdanie z lekcji chemii przypomina nam, że ważny jest też proces, co z czym, kiedy łączymy. I pytanie, jaki efekt chcemy osiągnąć. Ale zacznijmy sobie od początku, od naszych założeń. Czyli mamy dwie energie, które są generalnie tego samego typu. Dwie energie, które mają różne polaryzacje. Posiadają one też różne gęstości, jak się dowiedziałam. Chemikiem nie jestem i nie za bardzo lubiłam chemię, ale zagłębiłam się w temat, żeby właśnie to lepiej zrozumieć. I powiem szczerze, że bardzo ciekawe konkluzje z tego wyszły, także słuchajcie dalej do końca. Te energie w sumie nie muszą być koniecznie skrajnościami, ale relatywnie będą miały różne cechy. I zaraz sobie o tym też powiemy. I to, w jakich kontekstach dzisiaj chciałabym to omówić, to po pierwsze ogólny proces chemiczny jako energię, czyli zajmiemy się trochę tą alchemią i pokażę Wam, jaki to jest fascynujący temat i jak dużo można sobie w ten sposób wytłumaczyć. Po drugie zajmiemy się relacjami z innymi, czyli właśnie jak ten kontekst, który Wam nadałam na samym początku. Potem zobaczymy też w tym kontekście naszym indywidualnym, a na koniec spojrzymy sobie jeszcze na kontekst ogólny tego całego systemu i tego, jak działa Matrix. Będzie ciekawie, będzie na pewno inaczej i mam nadzieję, że zainspiruję Was do kolejnych przemyśleń, czy wykorzystania właśnie chemii do tłumaczenia sobie naszych tutaj życiowych sytuacji. Zanim przejdę dalej, chciałabym jeszcze przypomnieć cechy energii męskich i żeńskich, ponieważ będę do nich się często odwoływać. Wiem, że jest wiele osób nowych na kanale. Bardzo dziękuję za subskrypcję. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszyscy jeszcze obejrzeli moje poprzednie filmiki, a ponieważ temat męskich i żeńskich energii jest czasem mylnie tłumaczony i identyfikowany z naszymi płciami, to wolałabym na początku sprostować, co mam na myśli poprzez męskie i żeńskie energie. Używam tego słowa, a, tych słów, a nie innych. Mogłabym też używać pozytywnych i negatywnych energii, natomiast negatywne zwykle kojarzą nam się oceniająco, jako te złe energie, natomiast nie zawsze one będą rzeczywiście dla nas destrukcyjne. Nie zawsze będą szkodliwe. I wolę tutaj wejść na ten poziom neutralny, tego, że po prostu energie pewne są i mają pewne cechy. I tak męskie energie to będą energie aktywne, dające na zewnątrz, inicjujące, manifestujące, możemy też powiedzieć, takie, które działają rozwijająco, są też zaplanowane, analityczne, myślące w tym kontekście naszym ludzkim. Z kolei energie żeńskie będą tymi energiami pasywnymi, otrzymującymi, które są skierowane do wewnątrz, energiami, które akumulują też wewnątrz, odbierają na przykład te bodźce z zewnątrz, a jeśli chodzi o nasze takie cechy ludzkie, to będą bardziej spontaniczne, intuicyjne, czujące. I to jest dosłownie kilka tych cech. Więcej o cechach mówiłam w poprzednich filmikach, więc nie chcę tego powtarzać, a tutaj myślę, że to są takie kluczowe, o których będę dzisiaj też wspominać. I teraz przejdźmy sobie do tego całego procesu chemicznego. Będziemy dzisiaj sobie bowiem analizować kwas i wodę. Obie substancje mają ogólną energię żeńską, ponieważ są cieczami. Ale tak jak wspomniałam wcześniej, możemy się też ograniczyć do tego, że po prostu są substancjami tego samego gatunku. Dalej, jeśli chodzi o ich polaryzację, to kwas będzie miał energię męską, energię ognia. Natomiast woda generalnie, jeśli chodzi o pH, powinna mieć odczyn, <laughs> odczyn obojętny, ale może też wchodzić nieco w te żeńskie energie. I ważną cechą decydującą o tym procesie jest ich gęstość. Kwas będzie miał większą gęstość i będzie wpadał mocniej w żeńskie energie, natomiast woda będzie miała mniejszą, więc będzie bardziej wchodziła w męskie. I chciałabym podkreślić, że chodzi mi tutaj o relatywne podejście tych dwóch substancji do siebie, bo wiemy, że mamy w ogóle więcej substancji, które mogą być potencjalnie bardziej lub mniej spolaryzowane. I to też będzie dość spory poziom ogółu, ponieważ uwzględnić powinniśmy także w ogóle koncentrację kwasu, czyli jego siłę, właśnie to pH wody, a także ilość każdej z substancji. Więc miejmy to gdzieś tam z tyłu głowy, kiedy analizujemy sobie jakieś bardziej konkretne sytuacje i kiedy staramy się sobie to przetłumaczyć. I teraz przejdźmy sobie do tej całej reakcji chemicznej. Po pierwsze, czego się dowiedziałam, to jest to reakcja egzotermiczna, wobec czego generowana jest energia termiczna na zewnątrz. I zacznijmy sobie od przykładu, kiedy wlewamy kwas do wody, czyli tak jak powinniśmy to zrobić. Generalnie mniej energii będzie uwalniane w wyniku tego procesu.
Oba składniki będą się ze sobą lepiej mieszały, będzie to bezpieczne, stopniowe podwyższenie energii cieplnej, wobec czego więcej energii pozostanie w samej miksturze, a ten gęstszy kwas powoli będzie osiadał na dnie wody i ulegnie właśnie stopniowemu rozcieńczeniu. Tą samą zasadę stosujemy, kiedy mamy do czynienia na przykład z gorącą patelnią i to ją powinniśmy zanurzyć w wodzie. A co się dzieje w sytuacji odwrotnej, kiedy wodę dodamy do kwasu? Wtedy bardzo dużo energii uwalniane jest w tym właśnie procesie, procesie egzotermicznym. Następuje nagłe zwiększenie energii i eksplozja wody właśnie podczas wrzenia w zasadzie tej, tej wody. Jednocześnie podwyższona jest też gęstość kwasu. Myślę, że to też jest ciekawy efekt. I będzie jeszcze ciekawszy, jak dodamy sobie do niego kontekst naszych relacji, czyli to, o czym mówiłam na samym początku. Chciałabym jeszcze zaznaczyć, że to jest konkretny kontekst specyficznych cech energii męskiej i żeńskiej. I o ile mamy na pierwszym poziomie naszego gatunku człowieka, którego swoją drogą możemy rzeczywiście podpiąć pod energię żeńskie ze względu na poziom naszej ewolucji, to dalej będziemy mieli do czynienia z tymi dwoma osobami, które mają tak naprawdę odwrotne energie, a przynajmniej jedna jest męska, a druga może być obojętna albo żeńska. Poprzez obojętną mamy też na myśli taką zharmonizowaną. Z kolei tą gęstość cieczy możemy przyrównać do wibracji. Mówiliśmy sobie o gęstości też w kontekście wymiarów i tego, że im większą mamy gęstość energii, tym bardziej ją odczuwamy na poziomie takim fizycznym. Z kolei wchodząc na bardziej ciekłe, a następnie gazowe poziomy, łączymy się bardziej ze sferami duchowymi. I te bardziej skondensowane energie są energiami żeńskimi, natomiast te wyższe, pozytywne są bardziej męskimi. Pamiętajmy, że kiedy mówimy o tej dominacji energii, to mówimy o niej w danym kontekście, w danej sytuacji i niekoniecznie oznacza to, że to jest mężczyzna albo kobieta. A ta gęstość właśnie będzie oznaczała tą jakość wibracji, czy ten poziom wibracji osoby, albo w negatywnych aspektach, albo w pozytywnych. Tak samo jak pokazywaliśmy sobie na przykładzie emocji. Do tego całego procesu dodałam też objaśnienie samego działania, czyli tego wlewania, które w naszych przypadkach może być też mową, tym co manifestujemy, wyrażamy na zewnątrz, a sam ten proces egzotermiczny będzie tą kreacją, wydalaniem energii na zewnątrz, czymś, co potencjalnie będziemy tak zwanie czuli w powietrzu. I to nie będzie tylko między nami, ale również będą to potencjalnie czuły osoby, które są wokół tego. To też myślę, że warto zaznaczyć. Więc jak na taki nasz ludzki sposób opiszemy te dwie osoby, które uczestniczą w tej interakcji?
Tak więc nazwijmy sobie jedną osobę, która jest tym naszym kwasem, a drugą osobą, która jest tą wodą. Osoba, która będzie reprezentowała ten kwas na tym pierwszym poziomie, czyli dominacji energii, będzie osobą, która jest inicjującą, manifestującą, narzucającą swoje opinie na przykład. Taką, która myśli logicznie, potrzebuje dowodów racjonalnych, lubi udowadniać swoje racje, jest uparta, a głównie dlatego, że ma ograniczoną perspektywę. Ma swoją wyrobioną opinię i jej się mocno trzyma. Żeby to tak strasznie nie brzmiało, możemy powiedzieć, że też jest lojalna wobec swoich przekonań. Natomiast jeśli chodzi o jakość tych wibracji, czyli tą gęstość, to będą to niestety negatywne, w takim sensie, że są destrukcyjne, zarówno w mowie, jak i uczuciach. Mogą być na przykład agresywne, w strachu, z arogancji, albo też mocno związane z tym życiem przyziemnym, z materialistycznymi aspektami. Z kolei osoba, która reprezentuje wodę, będzie bardziej osobą emocjonalną, czującą, intuicyjną, ale ponieważ mamy wodę, to ona może być też bardziej zrównoważona. Stosunkowo do osoby emanującej tymi męskimi energiami, ona może mieć bardziej szeroką perspektywę, być bardziej otwarta. I jeśli chodzi o jej cechy jakościowe tej energii, to będzie na tych wyższych wibracjach bardziej pozytywna, bardziej radosna, spokojna. I pamiętajmy, że jeśli chodzi o te ogólne cechy, to może się zdarzyć, że nie wszystkie będą miały zastosowanie, bo pamiętajmy, że to jest dominacja pewnych energii i tak jak wcześniej wspominałam, możemy mieć na przykład różną koncentrację kwasu, jego siłę, tak samo ta woda może mieć różne P H, więc miejmy to gdzieś tam z tyłu głowy. I to też jest kilka przykładów takich cech. Więc jakie wnioski możemy wyciągnąć z tego całego procesu alchemicznego? Moje założenie jest jeszcze takie, że jak mnie słuchacie i coś Was tu jednak przyciągnęło, to raczej na tych gęstych wibracjach nie nadajecie, a raczej staracie się też znaleźć odpowiedź na to, w jaki sposób wchodzić w interakcję właśnie z tymi męskimi, manifestującymi energiami, które są właśnie w tych niskich energiach. Wobec czego zakładam, że jesteśmy tymi wodnistymi energiami i nasze wnioski będą właśnie dotyczyły tego, jak radzić sobie z kwasem. No więc po pierwsze, nie manifestujemy naszą energią spokoju, kiedy mamy do czynienia z kwasem, bo wtedy go rozdrażniamy i zwiększa on swoją gęstość, więc wpada w jeszcze więcej negatywnych wibracji. Co więcej, te wszystkie energie rozpryskują się na zewnątrz, a nie chcemy, żeby nasze otoczenie też jeszcze oberwało przy tym. I my jako woda też jeszcze przy tym się rozpryskujemy. Potencjalnie nakręca nas to jeszcze bardziej emocjonalnie. I jeżeli spotykamy się z taką osobą, to najlepiej pozwolić tej osobie się wypowiedzieć, nie dyskutować z nimi, nie dawać się emocjonalnie nakręcić czy dawać sprowokować do wypowiadania naszych odmiennych poglądów. Możemy natomiast zadawać pytania osobie, najlepiej takie, które będą ją naprowadzały, a naszą opinię z kolei wyrażać tylko, jeżeli ta osoba zada nam takie pytanie. Ponieważ jak damy jej się powypowiadać, to zacznie się proces rozcieńczania tego kwasu. I po pewnym czasie ta osoba właśnie może przejść w odwrotne energie i przy wystarczającym rozcieńczeniu otworzyć się na tą inną perspektywę. I coś takiego mi się też przytrafiło w ostatnim czasie. Wspominałam Wam już o panu, który bardzo lubi narzekać i któregoś dnia zaprosił mnie do stolika, żebyśmy sobie porozmawiali. Na początku chciałam grzecznie odmówić, bo mam swoją pracę, ale potem stwierdziłam, a może jednak spróbuję. Zobaczymy, co ciekawego się z tego wyjdzie. I wtedy jeszcze nieświadomie, ale właśnie zastosowałam tą taktykę. Dałam temu panu się powypowiadać. Ze swojej strony siedziałam i wewnątrz transmutowałam te wszystkie energie. Aż w końcu pan zaczął mnie pytać o moje opinie. Ja mu też w międzyczasie zadawałam kilka pytań i jak swoją opinię wyraziłam ze spokojem, nadal z tych pozytywnych wibracji, to pan stwierdził, że to jest całkiem ciekawe podejście i że coś tam chyba w tym jest. I co ciekawe, wcale nie reagował ani agresywnie, ani nawet powiedziałabym, że nie, nie reagował narzekająco. Czułam, że on też przez to wszystko się uspokoił. I tak jak Wam wspominałam, dosłownie kilka dni później zaczął też podejmować te działania z serca, czy pytać mnie o rzeczy, które ewidentnie wskazują na wyższe wibracje. I tu też pokazuję, jak przeróżne nasze interakcje z innymi osobami dodają nam kolejnych puzli, kolejnych inspiracji, odpowiedzi, a do tego jeszcze potencjalnie pomagają komuś w wejściu na te wyższe wibracje. I teraz chciałabym przejść do kolejnego kontekstu związanego z naszą wewnętrzną pracą. Tym razem patrząc na ten kwas i wodę jak na składniki naszej wewnętrznej kreacji i to, czym potencjalnie emanujemy też na zewnątrz, dookoła nas. I pamiętajmy, że to też zostaje w naszym polu energetycznym. I tu przyjęłam sobie za tą ogólną energię, energię kreacji, z kolei ten kolejny poziom jako aspekty energii twórczej. Jeżeli nie oglądaliście jeszcze mojego odcinka odnośnie kreacji, to polecam, bo tam też tłumaczyłam ten cały proces i też jest do tego prezentacja. I teraz chciałabym, żebyśmy spojrzeli na to w tym wąskim kontekście, kiedy mamy myśli bądź akcje, które są niskowibracyjne. Tak więc ten proces może nam posłużyć jako inspiracja do neutralizacji negatywnych myśli czy czynów. I zacznijmy od tego, jakie cechy będą miały te myśli oraz uczucia, którymi będziemy je neutralizować. Tak więc jeżeli pojawiają nam się Myśli czy działania negatywne, destrukcyjne, takie uniżające sobie albo z kolei skupione na sobie, egoistyczne, o negatywnych intencjach, właśnie takich destrukcyjnych czy egoistycznych, czy też materialistycznych, bo to też jest ta niższa gęstość, to je powinniśmy neutralizować właśnie poprzez pozytywne emocje czy uczucia. I to będzie na przykład radość, to będzie miłość, spokój, ale też akceptacja. Czyli generalnie konkluzja, do której też doszliśmy w poprzednim filmiku odnośnie kreacji, że bez względu na to, czy chcemy kreować coś pozytywnego, czy neutralizować coś negatywnego, to jak dodamy do tego paliwa w postaci emocji, uczuć, które są na wyższych wibracjach, to albo jesteśmy w stanie kreować dla siebie pozytywne rezultaty w rzeczywistości, albo jesteśmy w stanie właśnie zneutralizować te negatywne twory, twory przeróżne. Natomiast ten proces dodaje nam jeszcze kolejnych puzli odnośnie chociażby kolejności. Czyli najpierw zaczynamy od myśli, które dodajemy do emocji, a nie odwrotnie. I zauważmy, że też tak się mówi, że nie działamy pod wpływem emocji, z emocji. Emocje dodajemy do naszych myśli czy do naszych działań. Jeżeli mamy jakieś negatywne myśli, szczególnie na swój temat, to rozpuszczamy je na przykład za pomocą śmiechu. I już wiemy, dlaczego warto śmiać się z siebie. W temacie z kolei działań zakładam, że nie działacie z takimi negatywnymi intencjami dla innych, natomiast wiem, że wśród wielu dobrych osób zdarza się, że podejmujemy działania na przykład po to, żeby zarobić, chociaż wcale nam to przyjemności nie sprawia, ale mamy na dany moment poczucie, że tylko tak możemy. Nie oceniam tego, bo wiem, że na każdego przychodzi odpowiedni moment, nie każdy od razu znajduje tą swoją właściwą ścieżkę i na całe szczęście teraz też już wiemy, w jaki sposób takiego typu działania możemy zneutralizować i możemy dodać tego właśnie radość czy spokój, albo po prostu akceptację. Na pewno nie wpadać w żadne poczucie winy czy biczowanie się z tego powodu. I ze spokojem. A właściwy moment też dla nas przyjdzie. Tego Wam życzę, jeżeli w takiej sytuacji jesteście. I chciałabym poruszyć jeszcze jeden temat związany z tym całym systemem, z Matrixem, bo on wspaniale pokazuje, po co prowokowane są nasze energie i w jaki sposób oddajemy naszą energię na zewnątrz, która z kolei jest przechwytywana. I przypomina mi się to nasze całe ładowanie baterii. Pamiętacie z filmu Matrix? No właśnie, naszą energię oddajemy na zewnątrz, dlatego że nie rozumiemy, co robimy. W niekorzystny dla nas sposób mieszamy składniki, zwiększamy jeszcze bardziej gęstość tego kwasu i oddajemy masę energii na zewnątrz. I z jednej strony prowokowane są emocje, a raczej żeby ludzie działali z emocji, czyli z tej żeńskiej energii, też żeby te energie wdawały się w dyskusję, na przykład z tymi racjonalnymi osobami, które swoją drogą mogą być po prostu programami, które też są maksymalnie energią męską, a z drugiej strony utwierdzają rację, trzymają tą ograniczoną perspektywę osobom, które logicznie myślą. Na przykład poprzez cenzurę, wprowadzanie pewnych autorytetów, które w naszej opinii wiedzą najlepiej, czy też poprzez to obśmiewanie innych i powodowanie, że osoby nawet nie chcą dowiedzieć się więcej, bo jest to identyfikowane z czymś gorszym, z czymś głupim i tak zamykają wrota do ekspansji, do poszerzania tych horyzontów. Stąd też całe nakręcanie nas przeciwko sobie, bo właśnie w tych interakcjach dochodzi do tego efektu egzotermicznego, kiedy ta energia wychodzi na zewnątrz. I co ważne jeszcze, to co mówiliśmy sobie w tym poprzednim przykładzie, powinniśmy zaczynać od energii męskiej, od myślenia, do której potem dodajemy odpowiednie emocje. Nie na odwrót. Nie zaczynamy od emocji i dopiero potem działania czy myślenia. A zauważcie, że media właśnie stymulują nas do tej kolejności. No dobra, to podsumujmy sobie ten temat. Myślę, że będzie sporo inspiracji dla Was do przemyślenia. Na początku jeszcze raz podkreślę, że ten przypadek dotyczył męskich energii o niskich wibracjach. Tego, czego się dowiedzieliśmy, to to, że kolejność ma znaczenie, a więc kiedy sobie analizujemy, to też powinniśmy uwzględnić ją w naszym rozróżnianiu. Ten proces tak naprawdę odzwierciedla nam proces alchemiczny, który w nas występuje, ale także na wyższych poziomach relacji z innymi oraz całego systemu. Pamiętajmy, że jesteśmy jednym wielkim organizmem, jak na górze, tak i na dole. Mówiło nam o tym pryncypium odzwierciedlania. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście filmików dotyczących pryncypiów wszechświata, to również zachęcam, żeby się z nimi zapoznać, bo są one bardzo dobrą bazą do naszej dalszej analizy. Idąc dalej od największego ogółu, pamiętajmy, że zaczynamy od męskiej energii, którą dodajemy do energii żeńskiej. Ale też możemy powiedzieć, że nasze myśli czy nasze działania zanurzamy w pozytywnych emocjach. Możemy też powiedzieć, że będąc w dominacji emocjonalnej, emocji, nie podejmujemy działania. Jeżeli przychodzą nam jakieś negatywne myśli do głowy, to neutralizujemy je pozytywnymi uczuciami, na przykład śmiechem, miłością. Tak jak już mówiłam w filmiku odnośnie toksycznej pozytywności, nie ma toksycznej pozytywności. Ona jest potencjalnie toksyczna, ale dla tego systemu. Więc nie dajmy się zwieść. Te pozytywne wibracje mają absolutnie cudowną moc neutralizacji, ale też kreacji pozytywnego świata, naszego otoczenia, czy w ogóle naszej rzeczywistości. Z kolei w kontekście relacji, od czego w sumie zaczęliśmy, to wniosek się nasuwa taki, że nie przekonujemy innych osób, które wykazują mocniejsze od nas energie manifestujące i które oscylują właśnie w tych niższych wibracjach, bo tą gęstość tylko jeszcze bardziej wzmocnimy i przy okazji jeszcze ta negatywna energia wyjdzie na zewnątrz. I niestety potencjalnie będzie wspierać ten cały system, którego wspierać nie chcemy. Nie chcemy już więcej dawać energii naszej Matrixowi czy tym niskowibracyjnym istotom. Wysłuchujemy ich ze spokojem, dajemy im się nieco rozcieńczyć i w ten sposób potencjalnie budujemy szansę na to, żeby osoba zmieniła swoje wibracje i otworzyła się na tą inną perspektywę. I nawet wtedy pamiętajmy o tym, żeby utrzymać nasze wysokie wibracje, przyda się transmutacja energii w nas samych, żebyśmy nie dali się sprowokować, nie dali się ściągnąć na dół i utrzymywali nasze fajne wibracje. Każdy taki przypadek też nas wzmacnia, nasze pozytywne wibracje są bardziej stabilne i też właśnie potencjalnie zauważycie, jak to osoby się zaczną dostrajać do Was, a nie Wy do nich. Polecam te praktyki transmutacji. Jedną wrzuciłam już w związku z różnymi newsami, które mamy w mediach, ale myślę, że stworzę jeszcze kolejne filmiki. Chociaż te praktyki ezoteryczne, które Wam wrzucam, także sprowadzają się do tego, że ćwiczymy nasze energie i ich stabilność i kontrolę nad nimi, wobec czego te zewnętrzne czynniki nie mają na nas już takiego wpływu. Potrafimy tą energię naszą przekierować. I czy to są myśli, czy to są emocje, czy to są właśnie czyny, transmutujemy je. Dlatego polecam Wam, żebyście też takie ćwiczenia rozpoczęli. Mam nadzieję, że był to dla Was ciekawy odcinek. Może część z Was zainspiruje się do spojrzenia na alchemię i na chemię w ogóle. Tak jak Wam wspominałam, ja chemii nie znosiłam w szkole, ale jak teraz patrzę na to z innego punktu widzenia, to jestem tym całkiem zainteresowana i uczę się zdecydowanie więcej niż w szkole. Swoją drogą może być to też ciekawa inspiracja dla Waszych dzieciaków. Jeśli nie lubią się uczyć jakiegoś przedmiotu, to pokazać im za pomocą pryncypium odzwierciedlania, jak mogą znaleźć bardzo wartościowe inspiracje do swojego życia. I na tym kończę ten odcinek. Bardzo się cieszę, że udało mi się zamknąć w trzydziestu minutach. Było intensywnie. Jeżeli potrzebujecie, to możecie odsłuchać ponownie. Może znajdziecie też jeszcze inne inspiracje, sytuacje, które można porównać do tego. Ja się cieszę, że udało mi się nie rozwodzić <laughs> za bardzo i skupić na tej esencji, tak żeby Was zostawić też z dalszym rozwinięciem. Dziękuję Wam bardzo za tą wspólną kontemplację. Dziękuję także za wszystkie kciuki do góry i cudowne komentarze, które zostawiacie. Ktoś ostatnio też zostawił jakieś komentarze dla statystyk, za co też bardzo dziękuję. Ja o takich rzeczach za bardzo nie myślę. Z tego powodu też niespecjalnie nawołuję do tego i tym bardziej się cieszę, że takie działania są podejmowane z Waszej strony bezwarunkowo, z Waszych serc. Bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. Trzymajcie się ciepło, z całego serca dla Was, Aga.